Próbujemy to zrobić.
My już tu od 4 lat go wysyłamy i jakoś on nigdy nie, on wszystko wie, on wie, jemu nie trzeba tam, ktoś mu tam mądrości będzie.
No ale wie pan co, no ale mówię to szczerze, że jak nie ma papierów, no to co,
No to co, no.
no to stoimy w miejscu, co nie?
No ale papiery grają, czy wiedza gra?
No ale no, papiery, ale się liczą, co nie?
No.
Czy...
No liczą się, ale do czego się liczą? Do tego, żeby złapać etat, nie?
No liczą się. Znaczy nie,
Mieliśmy takich trenerów, co mieli papiery i co?
no to...
I co?
Ale dlatego, że skoro mamy tego trenera, my patrzymy w niego jak...
No. No nie pan, no to, ale przed chwilą ci mówiłem, że my go wysyłamy, no i co?
No to trzeba by coś z tym zrobić, nie?
No ale my go wysyłamy, no i co? No i to jest cały problem.
Nie no, już pierwszy krok zrobił.
Pierwszy krok zrobił. No, wysyłamy go, ale no tak jakoś, że on sam nie może, kurde, ruszyć kroku z tego domu. No. To jeżeli on sobie nie zrobi tych dokumentów, tych papierów, tego wszystkiego trenowania, no to sam sobie będzie winny, no, panowie, no. Sam sobie ma świadomość.
Ma świadomość, uczulamy go na to.
Przed sezonem żeśmy go uczulili na to i też mu przekazaliśmy, że no niestety w trzeciej lidze będzie musiał mieć już uprawnienia, no i powiedział tak, tak powiedział, że
Na kiedy 10 11?
będzie robił, no.
Ja nie wiem.
No tutaj przede wszystkim kibicom wszystkim chodzi o to, że no tak jak dla mnie, jak i dla wielu innych kibiców, trener Sermak jest taką żywą legendą tego klubu, prawda?
2 lata ma
A do tej pory no ja nie doczekałem się spotkania, w którym trener usiadł przed kibicami i z nami zaczął rozmawiać tak jak pan na przykład rozmawia. Nie ma tego dialogu między trenerem a kibicami, którzy naprawdę uważają go za legendę, żywą legendę tego klubu. I o to nam przede wszystkim chodzi. Nie, że chcemy go tutaj zobaczyć, żeby mu mówić, jak on ma trenować. Ja bym osobiście go tutaj pod tym kierunkiem bronił i nieraz to powtarzałem.
Ale
Tutaj chodzi po prostu o dialog. Na przykład chcielibyśmy się wiele rzeczy dowiedzieć od Andrzeja, a do tej pory no, jeszcze takiego spotkania nie było, gdzie był pan Sermak i po prostu dlatego mamy o to do niego żal na pewno.
to znaczy, no trudno mi się tam za niego,
To panu mówię osobiście, Andrzejowi też to powiem, bo to dokładnie, dlatego mówię, że to samo mogę ja mu to powiedzieć osobiście, no bo to ja tylko panu mówię, o co nam chodzi.
trudno mi się za niego tu tłumaczyć, no. Mogę tylko, to znaczy, no ja na pewno mogę wam tutaj obiecać, że postaram się, żebyśmy zrobili to spotkanie, żeby on był i jeżeli to będzie w ramach takich, wiecie, żeby nie naskakiwać na, nie tam, no ja akurat tu widzę, że ale też obawiałem się, że tu przyjdą ludzie tacy, którzy po prostu, a ja znam takich ludzi, co dzisiaj jakbym wiedział, że będzie w takim składzie, to może sam bym go namawiał, żeby przyszedł, ale są ludzie naprawdę, którzy potrafią Szargać nerwy.
Szargać nerwy.
Andrzej jest bardzo impulsywnym człowiekiem.
Złośliwie, tak.
Nie, że bo on naprawdę nieraz wyskoczy, powiem wam szczerze, komuś coś tam powie, co myśli. I dobrze, że taki człowiek jest, bo tacy robią karierę, no. I mają, co powie, co myśli, nie ukrywa tego sobie. Potem to przemyśli za jakiś czas i mówi, a mogłem nie mówić, no ale on taki ma charakter, no i się każdemu z nas tutaj też oberwało i też nieraz niepotrzebnie wszedł do szatni, niepotrzebnie to i no bo on przygotowuje zespół. My też nie wiemy, część z zarządu nie wie, że nie powinno się pewnych rzeczy wchodzić wtedy, no bo on mobilizuje zespół, bo to, a ktoś wchodzi i tam, nie wiem, żarty rzuca czy coś, no to rozprasza to wszystko, no to takie wam daję przykłady, nie? No, nie wiedzą wszyscy ludzie, że to niestety, no to żeby to oni wyszli zbudowani na mecz czy coś, to nie wolno tam pewnych rzeczy, zachowań w szatni robić i kogoś wyrzuci, kogoś tam, jak to się mówi, zdenerwuje, czy coś, ktoś się obrazi, ale nie zrozumie, że nie powinien na przykład, nie? A skąd ma wiedzieć? No nie wie, ja mu tłumaczę Andrzejowi, a skąd on ma wiedzieć, że nie wolno? No napisane jest to na drzwiach, no. No, także wiecie panowie, no nie ma co mieć do niego pretensji. Ja na pewno postaram się, żebyśmy może na koniec sezonu, albo może nawet jeszcze przed sezonem, jakbyście chcieli, nie, jak będzie zrobić panowie w przyszłym tygodniu, zapraszamy trenera, no i podejmujemy decyzję, nie? Trener powie, kogo potrzebuje, ja potrzebuję na nich pieniędzy, więc muszę tego, kogo mam odstrzelić, żebym te pieniądze mógł pozyskać na tych, który mam załatwić. No i to tak wygląda, panowie. No. <laughs> No, możecie się gniewać, że ja tam kogoś, ale to nie wiem. A na pewno trzeba będzie kogoś, kto najwięcej ma, nie? <laughs> No, to taka jest zasada, no, żeby miał jak najwięcej. No ale no niestety, no, będziemy musieli takie ruchy zrobić, bo na horyzoncie nie ma tam jakiegoś no, sponsoringu większego. Nie widzę na dzień dzisiejszy, żeby nam ktoś przyniósł te pieniądze. Liczę na to, że będzie nowa rada, podejdzie do tego z jakimiś uchwałami, z jakimiś po prostu pomysłami, dlatego żeby ten sport trochę podnieść, no podnieść, żeby się mógł sam finansować, jak to się mówi. No. Ja nie żądam pieniędzy od miasta, żeby ona dawała na wypłaty zawodnikom, na to, na tamto. No tylko te takie pośrednie, które mamy, wyjazdy, to co, no to te koszty, które nie powinniśmy tam wydawać, obiekty, takie rzeczy, no i żeby było przychylność, nie? Będzie nowy rok, będzie nowa rada, na pewno będziemy do nich uderzać, będziemy pytać, prosić. Mają dzisiaj argumenty, bo nie ma dzisiaj już wytłumaczenia, że się nie da dać, bo jest nowa ustawa, która już weszła w życie. Daje takie pole manewru, że mogą dawać na co chcą, jak chcą, ile chcą. No. Także już piłeczki nie, żaden nam radny nie będzie odbijał, że nie może, bo nam Rio to za.
no, zakwestionuje, czy coś w tym rodzaju.
Zakwestionujemy.
Także liczę, że będzie to jakoś tam przychylnie do naszego klubu. Jeżeli nie, no to tak jak mówię, no, będzie po prostu
Na początku powstawało JSP. Próby były stworzenia tego klubu, powstawał nowy statut, gdzie w tym statucie miała być zlikwidowana nazwa Szczakowianki, nie miała być przejęta ta cała spuścizna historyczna. To cały czas były rozmowy tutaj prowadzone i to udało się, że statut mamy taki, że ta 80 ponad 5-letnia historia nadal jest. Sprawa związana z tym, wielu kibicom się nie podobała sprawa związana z nazwą klubu. KP Jaworzno, prawda? Nazwa drużyny. To właśnie dzięki mojej skromnej osobie zaangażowałem się w to, zbierałem podpisy i później na podstawie tego zarząd wyraził zgodę, że drużynę mamy z nazwą Szczakowianki. Udzielam się, pomagam tutaj w organizacji tych turniejów wolibolovych. Cały czas. Co więcej, cały czas staram się w jakiś sposób wspierać ten klub i myślę, że w jakiś sposób też również wy jako grono kibiców poprzecie osoby, nie tylko te, które mówią, że będą rozbudowywały boiska, ale te osoby, które coś już od siebie dały. Najważniejsze jest najpierw coś dać, a później coś od siebie żądać, prawda, czy od kogoś żądać. Co więcej, moje nazwisko również znajduje się w publikacji. Na 80 lat historii Szczakowej była wydana książka. Tam również moje nazwisko się znajduje wśród osób, które w jakiś sposób wspierały, pomagały ten klub. Może nie wspieram to w formie finansowej, pomagam w jaki sposób tylko mogę i myślę, że w jakiś sposób to później będę mógł oddać. Dziękuję.
Dziękujemy.
No muszę potwierdzić, że jak 3,5 roku temu zakładaliśmy stowarzyszenie, to w gronie 30 osób założycieli Jaworzyńskiego Stowarzyszenia Piłkarskiego jest właśnie pan Stanisław Łazarz.
będzie uzależnione od tego, co Rada uchwali, ta nowa Rada na przyszły rok i jak się to potoczy. No. Bo mam po prostu mam takie słuchy, że przede wszystkim ci ludzie, którzy dają pieniądze na Szczakowiankę, to mówią, no ale Andrzej, bierna postawa, dalej nie będę kończył. Że to ich najbardziej boli. No. No. Więc tu już nie może być tutaj, nie mogą być bierni, bo skończymy to tak, jak wam powiedziałem. Nie? Tu jest do was jeszcze prośba, żebyście dalej byli z nami, dalej to, jeżeli będziecie chcieli coś tam, to zawsze dzwońcie, pytajcie. Dobrze, żebym ja coś wiedział, co organizujecie wcześniej, nie? Przynajmniej zawsze mam okazję wybronić, czy coś tam no, powiedzieć, żeby nie było jakiś tam, albo przygotować kogoś do tego, żeby będziecie coś sobie organizować, czy coś tam. No. Także jeszcze raz Wam dziękuję w imieniu zarządu, w imieniu trenera, w imieniu zawodników za to, że jesteście z nami. Bo dla kogo my gramy? Tylko dla Was. Więc my to robimy dla mieszkańców miasta Jaworzna. I także jeżeli by Was nie było, no to myślę, że nie byłoby sensu, żeby klub tak grał. Sami widzicie, że ważne dla mnie i dla Andrzeja, bo ja nie wiem, nie będę mówił za innych, są ważne wyniki, ale najważniejsza jest gra i gramy piłkę ofensywną, sami widzicie. Pomimo to, że tam było dużo krytyki odnośnie tych dwóch meczów, że przegraliśmy. Panowie, no to jest normalnie piłka i to jest w piłce piękne, że się nawet z ostatnią drużyną w tabeli przegra.
Najlepszy się gra.
No. I sami widzicie, macie przykład Lecha, macie przykład innych klubów, macie przykład nawet i ostatnio przegrała z ostatnią w tabeli, co Skrzypek Libiąż, tak? No, też lider przegrał z ostatnią w tabeli. Takie rzeczy się zdarzają, będą się zdarzać, no. I wcale, ale to mnie buduje, że pomimo to, że my przegrywamy to 1-0, czy tam, czy ten, ale atakujemy, szukamy tego, żeby to zremisować i pamiętacie te bramki strzelone w ostatnich minutach, ile to jest radości, ile to jest potem zadowolenia tego wszystkiego i właśnie tak ma to wyglądać, a nie tylko bronić się przez lat. Chodziłem na takie mecze Szczakowianki, gdzie tylko były tyły, tyły, tyły i słonecznik się jadło i opowiadało się kawały, bo nic się na meczu nie działo. A u nas się coś dzieje nawet wtedy, kiedy przegrywamy, nawet wtedy, kiedy dostajemy te czerwone kartki, bo ja nie byłem na tym meczu ze Skrą, nie widziałem tego, dużo było tam krytyki, że tam zawodnicy to tamto, ale wszyscy o tym mówili. Nieważne, wszyscy o tym mówili, co się działo, nie? No, nieważne, że przegrali, ważne, że coś się dzieje, nie? No. No. I tak podchodźcie do tego. Nie ma nic gorszego jak nudny mecz, powiem wam szczerze. Nie ma nic gorszego jak nudny mecz. No. I to właśnie trzeba uszanować Andrzeja, że on właśnie dąży do tego, żeby jednak by grać futbol ofensywny i czy to jest silniejsza drużyna, czy słabsza, dla niego nieważne, nie kalkuluje. Ma być napór na bramkę i ja też powiem wam szczerze, taki preferuję styl grania. Pomimo to, gdybyśmy nawet 5 meczy przegrali pod rząd, a grali właśnie ofensywnie, tak żeby coś się działo na boisku, to też mi się podoba taki futbol. Także patrzcie to troszkę inaczej na to, wspierajcie tych zawodników, bo to są chłopcy młodzi, nie każdy urodził się piłkarzem, bo jakby byli wszyscy tacy wspaniali, grali, to nie graliby w Szczakowiance, tylko graliby gdzieś wyżej. Także szanujcie tych swoich i swoją drużynę. No, myślę, że będziemy mieć powody do radości w czerwcu.
No a życie pokaże dalej. Dziękuję.
Ja dziękuję bardzo panom za przybycie, także wam. Chciałem po prostu zaprosić teraz wszystkich do marca, bo dopiero wtedy się spotkamy na stadionie, żebyście śledzili strony nasze, stronę szczakowianka jaworzno.pl i szczakowianka.pl. Tam będą informacje o działalności na pewno klubu, kto, kiedy jakie sparingi. Tak samo będziemy organizować jako kibice turniej kibicowski, tak samo jak było to w tamtym roku. Więc proszę śledzić nasze strony, a na pewno będziecie więcej wiedzieć na temat klubu.
No, także sobie i nie denerwować się, że ktoś odchodzi, ktoś przychodzi, coś tego.
Tyle z mojej strony.
Nie ma ludzi niezastąpionych.
Najwyżej zrobimy spotkanie.
Nie ma ludzi niezastąpionych.
Dziękuję.